Witajcie, moi drodzy, za oknem zima stulecia. Kurwa, śniegu najebało po kolana my żytem. W nocy doszły mnie złe wieści co do Małolata K2. Nie jest jeszcze to potwierdzona informacja, więc... Ale chyba można spodziewać się najgorszego. Ale to mogą być też tylko plotki. Nieważne. Jak wiecie, jestem najsławniejszym youtuberem na świecie. Jak niektórzy twierdzą. Dostałem, kurwa, od Media Marktu propozycję współpracy. Dali mi najnowszą nawigację, żeby w te śniegi sobie radził. Nawigacja się nazywa Krystyna. Zademonstruję wam, jak działa. To jest taka nawigacja, że ona co do metra namierza człowieka. I teraz nie będzie pierdolenia, jak ktoś będzie mi cisnął. Od razu, kurwa, będę wiedział, gdzie jesteś, nie? Jak jeszcze mi pociśniesz. Ale dobra, do rzeczy, pokazuję wam. Muszę ją włączyć. Czekajcie. Enter. Słuchajcie tego. Krystyno, gdzie jest Żurom?
Mistrzu, Żurom jest na zakręcie za Wojska Polskiego. Trzy kroki w lewo.
Krystyno, za ile czasu tam dojadę?
11 minut 32 sekundy. Namierzam.
I patrzcie, jak teraz ona namierza, nie? Ten Media Expert jest Mark, przepraszam, Media Markt jest zajebisty, nie? Kurwa, patrzcie. Żurom. No ja nie wierzę. Jak żywy. Tym optymistycznym akcentem życzę wam miłego dnia, miłego odśnieżania. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.